Trzecia trzydzieści na zegarku. To musi być późna wiosna albo lato, a na Wiśle musiały ruszyć się bolenie. Jadę to sprawdzić. Trzymajcie kciuki. Uwielbiam takie akcje. Wczoraj wieczorem Sebastian pisze, mmm, chyba bolenie na Wiśle odpaliły, byłem dzisiaj godzinę, dwie ładne ryby mi spadły. A ja odpisuję, sorry, ale nie dam rady, bo w czwartek wyjeżdżam, a, a jutro no chciałem się trochę wyspać, więc, więc nie da rady. No chyba że o czwartej rano i tak do siódmej, bo o ósmej muszę być w domu już. No i na to Sebastian, no czwarta rano mi pasuje. No to czwarta rano umówieni. Szybkie pakowanie, kilka przynęt i dzisiaj o czwartej rano nad wodą. Do tego włączył się jeszcze yy, Sławek, który napisał, no może też do was wpadnę. No i po czwartej się pojawił. Jaki jest efekt? Sebastian, jedna ryba, na razie jedna ryba mu spadła, ale bardzo trzymam za niego kciuki. Sławek jeden boleń, pierwszy w sezonie i ja też jeden boleń. Śmiesznie byłoby, gdyby każdy z nas sobie złowił po jednej rybce. Ryby nie za duże, ale zabawa, zabawa przednia. No i może rzeczywiście te bolenie na Wiśle troszeczkę się ruszyły i trochę zaczęły żerować. Łowimy na takim miejscu, na którym byliśmy dwa lata temu, w zeszłym roku, pięć lat temu i dziesięć lat temu. Znane, yy, przynajmniej dla nas, znane miejsce boleniowe, na którym można fajnie połowić. I mam nadzieję, że tak właśnie będzie nie tylko dzisiaj, ale też przez cały sezon. Jeszcze Wam powiem, na co dzisiaj łowiłem. Kołowrotek Helios S X, plecionka zero osiemnaście, wędka Parabellum dziesięć trzydzieści i przynęta taka dosyć już zmasakrowana, szatka z niebieskim grzbietem na główce siedem gramów. Łowiliśmy, łowiłem dzisiaj też na, na inne przynęty. Tutaj jedna z nich jest w pudełku, to jest yy, ukleja, yy, ta mniejsza ukleja yy, Roberta Hammera R H. I druga przynęta, której tutaj nie mam, ale zaraz ją znajdę. O! Jest tutaj w drugim pudełku. Yy, to są rapidy Yy, Rapid Bielik. Yy, zaletą, chociaż to troszkę źle może zabrzmi, ale zaletą tych rapidów dzisiaj okazało się to, że fabrycznie montowane kotwice są bardzo słabe i na zaczepie, a tych zaczepów tu jest mnóstwo, yy, można było po prostu tą przynętę dość łatwo odzyskać, bo dało się ją odczepić. No ale to tak yy, pół żartem, pół serio, bo, bo to jest akurat błąd i te kotwice powinny być wszystkie wymienione. Zazwyczaj mam je wymienione, ale dzisiaj jakoś dobrałem z tego pudełka Master yy, woblery z, niewymieniony, z niewymienionymi kotwicami. Mm, trochę dobrze, trochę źle, bo gdyby była jakaś ładna ryba porządna, to na pewno by miała szansę te kotwice rozgiąć. Idę jeszcze zobaczyć, bo odszedłem trochę od chłopaków, złowiłem tego bolenia trochę dalej. Idę do nich zobaczyć, trochę pożartować, trochę zdopingować Sebastiana, żeby jedną rybę jeszcze dzisiaj złowił. Chociaż on tu na pewno nie jednego bolenia w tym sezonie chwyci. No i trzeba uciekać do domu. Niestety obowiązki wzywają, mógłbym tu siedzieć cały dzień.